Panie trenerze, co do spotkania, to powie, powiedzmy sobie szczerze, mecz się nim zaczął, to właściwie się sko skończył. Rywalki na samym początku zrobiły sporą przewagę, później było ciężko wrócić do spotkania.
No tak, e, początek spotkania, straty piłk, piłek, e, kontra i cztery zero, już właściwie dziewczyny e, nie wierzyły chyba dalej, że mogą cokolwiek więcej zrobić. No, zespół Lublina to, to jest zupełnie inna klasa niż my, było to widać wyraźnie, obnażyły trochę nasze braki, nad czym musimy popracować i, i tyle można tylko powiedzieć.
Panie trenerze, to tempo, które narzucił Lublin w pierwszej części, naprawdę było nie do ogarnięcia dla naszej drużyny. W drugiej części wyglądało to już nieco lepiej.
No tak, chyba wydaje mi się, że no, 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 no zbyt dużo tych strat na początku, yy, takie, takie, takie szukanie winnych, kto zawinił, kto przewinił, zamiast wracać od razu do obrony. I to chyba było no, tym powodem, że, że, że ten mecz już potoczył się później zupełnie na nie naszą korzyść.
Okay, dziękuję.